Około 70, powiedzmy do 75%, na ile te dane są niezmanipulowane, nie wiem, ale no, ogólnie tymi danymi się wszyscy posługują. Osób, które są o to pytane, te 70-75% jest oczywiście za udziałem, członkostwem w Unii Europejskiej. Ludzie nie zdają sobie oczywiście sprawy z tego, co to jest za produkt. Otóż geneza Unii Europejskiej sięga jeszcze okresu międzywojennego. Na co dzień opowiadają ludziom bzdury o Schumanie, o De Gasperim, tam o Pauli Spaaku, o traktatach rzymskich. No po prostu straszne farmazony opowiadają na temat tak zwanych założycieli Unii Europejskiej. Nawet posługują się formą tak zwanych ojców założycieli. Toczy się debata, że Unia Ojczyzn, tam no wszystko bzdura, zapomnijcie to. To nie tak było projektowane i w ogóle przez kogo innego. Faktyczne trzy nazwiska, które są związane z powstaniem tego projektu Unii Europejskiej, to są Richard Coudenhove-Kalergi, o którym po dziś dzień wiele osób nic nie słyszało, a szkoda, bo na przykład w Unii Europejskiej jest przyznawana jego nagroda, jego imienia. Na przykład do laureatów tej nagrody należą, wiadomo, Merkel, były kanclerz Kohl, Rompuy, nie, to był poprzednik tego Tuska na tym stanowisku tam w Radzie Europejskiej. Także to jest jedno nazwisko. Następne Jean Monnet, to był francuski globalista, związany z, no nie mogę powiedzieć z kim, z ludźmi ze wschodniego wybrzeża Stanów Zjednoczonych, mówiąc tak ogólnikowo, wiemy kogo mam na myśli. No i oczywiście nie może tu zabraknąć nazwiska Rothschilda, Roberta. Mało kto wie, że, bo mówi się nieraz tam, puszczany jest taki bąk o ogólnej Armii Europejskiej, kto jest autorem projektu Armii Europejskiej? Winston Churchill. W 1948 roku na kongresie w Hadze właśnie Winston Churchill rzucił hasło stworzenia Armii Ogólnoeuropejskiej. Dlaczego Churchill, Winston, który przedstawiany jest jako tam wielki bohater II wojny i tego typu dyrdymały, tym jesteśmy karmieni, miał takie wspaniałe pomysły? No, przez kogo był Churchill finansowany? Był finansowany przez żydowskiego bankiera Ernesta Cassela ze stajni Rothschildów, a jego tatuś, Sir Randolph, był bezpośrednio finansowany przez Nathana Rothschilda. Także widzicie już, jaka tu jest linia postępowania. Ten cały projekt migracji, to wszystko zostało, można powiedzieć, stworzone w okresie międzywojnia, kiedy w 1924 roku Coudenhove-Kalergi ogłosił swój słynny ten tak zwaną projekt Unii Europejskiej, swój słynny traktat paneuropejski. On to później opisał rok później w Praktycznym idealizmie. On był też twórcą flagi europejskiej. Ona wyglądała tak jak obecnie, z jedną różnicą, tam było takie żółte koło i w tym żółtym kole był czerwony krzyż. Potem jak tą flagę przyjęto, to żółte koło z krzyżem zniknęło, zostało 12 gwiazdek. Na temat tych 12 gwiazdek też opowiada się różne bzdury. Naprawdę bzdury. Natomiast złośliwi twierdzą, że te 12 gwiazdek symbolizuje 12 plemion izraelskich. Ale to jest taki, potraktujcie jako taki żart na marginesie. Także taka jest geneza Unii Europejskiej. Jest to <clears throat> projekt długofalowy, robiony rzeczywiście etapami. No dlaczego? Dlatego, że te środowiska, czyli nazwijmy to umownie globaliści, działają o wiele rozsądniej, tak to możemy chyba nazwać, niż przeciętny obywatel. To znaczy u nich jest tak zwane myślenie dynastyczne. Oni planują w odstępach 20-50-letnich, a nieraz nawet i dłuższych. I to jest projekt, który, można powiedzieć, z żelazną konsekwencją realizowany jest od 1951 roku. Znaczy 1948 rok był Kongres Haski, który był akurat dziwnym trafem, zbiega się z planem Marshalla, który był takim wypuszczeniem takiego, można powiedzieć, balonu próbnego, jak to będzie przyjęte, czy tu już jest. I stworzono w 1951 roku tak zwaną Europejską Unię tą Węgla i Stali, Wspólnotę Węgla i Stali. Traktaty paryskie w 1951 roku wypracowywał notabene właśnie Schuman, ale podkreślam, Schuman odgrywał wyłącznie rolę słupa. Tak żeby nikt, broń Boże, nie pomyślał, że kto inny tym kieruje, więc takie nazwiska mamy jak Schuman. Tragedią jest to, że mamy w Polsce na przykład uroczego profesora Krysiaka z SGH, który opowiada potworne dyrdymały na ten temat również w telewizji i co najgorsze opowiada te bzdury studentom. Jest Towarzystwo Schumana, Marsze Schumana, ludzie, no to jest po prostu ściema. I 6 lat później były traktaty rzymskie, które, można powiedzieć, stworzyły tą Europejską Wspólnotę Gospodarczą, która była jakby tym produktem początkowym do powstania późniejszej Unii. Notabene ta pierwsza szóstka, która tworzyła tą wspólnotę, Europejską Wspólnotę Gospodarczą, to była mniej więcej to terytorium dawnego, obejmowało terytorium dawnego państwa Franków. I projekt ten, tak jak mówię, on nabierał takiego rozpędu powiedzmy w latach 70. Jest, tak jak mówię, realizowany stopniowo. Żaba jest gotowana, tak jak ja mówię, bardzo powoli, na wolnym gazie, żeby nie wyskoczyła z garnka.
Mniej więcej co 15-20 lat serwuje się coś nowego, czyli mamy rok 70, powiedzmy tam chyba to był szósty, przyłączenie Wielkiej Brytanii i Dania, Wielka Brytania i Irlandia przyłączyły się do Unii. I to było zawsze systematycznie rozszerzane. W 1992 roku dopiero podpisano traktaty w Maastricht, które jak gdyby, można powiedzieć, dały podstawy funkcjonowania tej nowoczesnej Unii, jaką my znamy, której przypieczętowaniem są traktaty lizbońskie. Natomiast projekty są wcześniejsze, na przykład tak zwana wspólna waluta, euro. Ona jest projektem III Rzeszy. Autorem projektu waluty euro jest Walter Funk, od 1939 roku dyrektora Reichsbanku, który zastąpił na tym stanowisku Hjalmara Schachta. I on w 1940 roku jesienią, już po zwycięstwie nad Francją, kiedy Niemcy właściwie już dominowały tutaj teren europejski, albo część państw była zwasalizowana, przedstawił referat w Ministerstwie Gospodarki, gdzie właśnie mówił o tym ogólnoeuropejskim projekcie gospodarczym, właśnie z zaznaczeniem konieczności wspólnej jednostki monetarnej. I teraz uwaga, nie dajmy się nabrać znowu na wiodącą rolę Niemiec w Unii Europejskiej. To jest następna bzdura, którą jesteście karmieni z prawa i z lewa, można powiedzieć. Nie ma czegoś takiego. Projekt, pomimo że jest stworzony przez bankiera III Rzeszy, on został w 1954 roku przejęty przez tak zwaną grupę Bilderberg. Mam nadzieję, że Państwu się otarło o uszy, co to za grupa jest, która się zbiera powiedzmy od roku do co 2 lata. Oczywiście jak ktoś kliknie w Wikipedii, no to wiadomo, że to jest teoria spiskowa i tak dalej, nie? Towarzystwo dobroczynne. I oni to przejęli dlatego, że uznali, że to jest bardzo dobre rozwiązanie. I Niemcy odgrywają w Unii Europejskiej rolę następnego słupa, czyli podobną jak Schuman. Czyli Niemcy trzęsą Unią, Niemcy tutaj wszystko, Niemcy w ogóle są wszystkiemu winni. Dlaczego? No żebyście przypadkiem nie wpadli na pomysł, nie zaczęli się zastanawiać, kto naprawdę tym kieruje. Wygodniej jest, prawda, się złościć na Niemców. Tymczasem oni nie są wcale w dużo lepszej sytuacji niż Polacy, dlatego że na przykład na wprowadzeniu systemu euro właściwie jedynym, można powiedzieć, beneficjentem tego są wielkie koncerny. Przeciętny Niemiec nie ma z tego nic. Płace realne w Niemczech od 20 lat albo nie wzrosły, a w niektórych sektorach wręcz zmalały. Natomiast ceny nie. Ceny pomalutku rosną. Także problem ubóstwa w Niemczech. Ja w Niemczech mieszkałem ponad 30 lat, miałem okazję to tak jak gdyby w takiej skali obserwować problem ubóstwa w Niemczech lat 30 czy 35 lat temu, a teraz to są dwa różne światy.
Liczba ludzi naprawdę żyjących na, no nie powiem, że to nie jest Bangladesz oczywiście, ale na tak zwanym, jak to się mówi, jadących na ostatnim gwizdku jest naprawdę bardzo duża i rośnie. Rośnie również liczba wielkich majątków i koncentracja pieniędzy, które tam się znajdują. Co ciekawe, po II wojnie światowej, a ponieważ Niemcy byli tacy straszni i tak dalej, wypadałoby się tym zająć, majątki zdobyte przez Kruppów, Kwantów i tych różnych innych nie zostały rozparcelowane. Flicka, Thyssena, to wymieniam tylko tych najsławniejszych, najsłynniejszych niemieckich miliarderów. Ta grupa pozostała. I to powinno ludziom dać do myślenia. Czyli ta oligarchia międzynarodowa jest ze sobą po prostu wzajemnie zblatowana. Tak to funkcjonuje. Natomiast ten tak zwany prosty lud musi na to tyrać. I to w gruncie rzeczy, powiedzmy, te hasła, które się nieraz pojawiają. Oczywiście hasło wyjścia z Unii Europejskiej, które jest bardzo piękne, jest też nierealne. To od razu przestrzegam przed tego typu, dlatego że system wzajemnych powiązań jest tak silny, że państwo, które chciałoby opuścić Unię Europejską, znajdzie się w straszliwym położeniu. Weźmy na przykład taką Polskę, gdzie około 30 do 35% gospodarki jest zależne od Niemiec. I my wychodzimy z Unii Europejskiej. Koniec. A ludzie są troszeczkę, jak to się mówi, rozbestwieni, czy można powiedzieć rozpieszczeni pewnymi rzeczami. Także to jest bardzo skomplikowana rzecz. Jest to rzeczywiście diaboliczny projekt, obliczony tylko i wyłącznie dla pewnej bardzo wąskiej grupy beneficjentów. Tu jeszcze mogę przytoczyć wypowiedź, którą nieraz, jak mi się mam okazję mówić w mediach niezależnych na ten temat, to przytaczam to jako przykład. Były niemiecki kanclerz, on już nie żyje, zmarł w wieku 97 lat, Helmut Schmidt, powiedział kiedyś tak całkiem żartobliwie, ale jednocześnie serio, że tak naprawdę to światem rządzi jego zdaniem około 8 tysięcy ludzi. No, to jest liczba, która robi wrażenie. Tak. Także tak jak mówię, ja to w takim dużym, bardzo skrótowo, w takiej może trochę pigułce, może troszeczkę chaotycznie starałem się to przedstawić, jaki jest wniosek z tego, co powiedziałem. Unia Europejska nie jest żadnym dobrodziejstwem. Propaganda z tym związana to jest nic innego jak po prostu zwykłe ogłupianie ludzi. System powiązań jest w gruncie rzeczy podobny jak w Związku Radzieckim. Ale dlaczego? Dlaczego są takie zadziwiające podobieństwa? Bo to ta sama grupa ludzi prawdopodobnie organizowała i jedno, i drugie.